Witajcie kochani. Kolejnego dnia. Dzisiaj jestem już gdzie indziej. Tu mamy porzeczki. No i tutaj taka wielka brzoza podwójna. I dzisiaj zrobiłam sobie taki sposób na soczek. Już trochę tutaj naleciało. No i sobie tak pomału kapie. Może przez noc trochę nakapie. No to malutka butelka, półlitrowa. Ale powiem wam, że nie każde brzozy mają sok. Już u siebie tam na podwórku obcięłam gałązkę, no i sok już nie leciał. Jeszcze nie leciał. A tu leci. Pomalutko sobie leci. No i kochani, zobaczcie, już jestem kolejnego dnia. Kurde, cała butelka jest. Nawet się już mi przelewa. Dobra, będę to ściągać. No już sobie przygotowałam większą buteleczkę. Półtora litra. No ta półlitrowa to jest mała. I kurde, to mi... O kurde, tu soku mi ile uciekło. No za późno, żem przyjechała, bo to ponad już dwanaście godzin mi tu leci. Dobra, ściągam i zakładam następną. No i okej. Następną butelkę powiesiłam. No, ta już będzie większa. I niech sobie kapie. No to niestety trochę straty poniosłam. Trochę mi się ulało. No bo gałąź za bardzo była wciśnięta. I jak wyjmowałam, to niestety trochę się ulało. No i dobra, teraz będę dopiero jutro tutaj przyjadę. Mamy godzinę. Zaraz zobaczę.
Dwunastą, południe mamy. Dwunastą. No, wczoraj przyjechałam tutaj gdzieś tak osiemnasta, dziewiętnasta. No to pół litra leciało mi sporo godzin. No, za dużo, za późno przyjechałam. No i dobra. Jadę do domu i zobaczymy, ile jeszcze soczku naleci mi. Zobaczcie, a tu przed domem mam tyle brzuzek. dziesięć sztuk. No i wczoraj ucięłam tutaj gałązkę. Tu ucięłam wczoraj gałązkę, no i ten sok w ogóle nie leciał. A ja dzisiaj patrzę. No to zobaczcie, jaka plama mokra. I zaczął lecieć ten sok. No i nastawiłam butelkę. I już tyle nakapało. I tą gałązkę tak do siatki wzięłam, żeby ona tak właśnie była nachylona do dołu, to wtedy lepiej ten sok leci. No, do lasu jechałam, a mam przy domu brzuski. Spróbujemy z gałązki trochę, bo podobno z gałązki jest słodszy sok. A tu działeczka mojej sąsiadki. Nieużyteczna. No i przyjechałam w to moje drugie miejsce, do mojego lasu. No i zobaczcie, mąż tutaj zbierał o dwunastej godzinie. No i przez sześć godzin tylko tyle naleciało. Mało. Coś coraz mniej już leci tego soku. Teraz to już nawet nic widzę, że nie cieknie. No i w drugiej też tylko tyle. Przez sześć godzin.
Ale, ale już w sumie z tych dwóch drzew, z tego i z tamtego, było może cztery litry. cztery litry zebraliśmy w ciągu dwóch dni. No i później tutaj, jak już skończymy, jeszcze może z litrę tylko weźmiemy tego soku, bo niepotrzebne nam już tyle. No i później trzeba w tą dziurkę tutaj zrobić taki kołeczek mały. To jest y, wiertło ósemka. No i trzeba taki kołeczek mały wziąć, zamoczę go w takim preparacie od grzyba. No i nabijemy go, żeby te brzuski nie chorowały nam, żeby żadnego grzyba nie złapały. Tamta to jest taka gruba. Średnicę ma dużą, z sześćdziesiąt może ma centymetrów. Ta jest trochę cięższa. No, ale już sok jakoś już nie cieknie. Może już, może już skończyły. Może już nie będą dawać soku. No, zobaczymy jeszcze do jutra. Zobaczę. To przeleję sobie do butelki, bo po co będzie przez noc. Zobaczymy jutro, ile naleci. Trzeba będzie kołeczkami zabić dziurki. No i zlałam do tej butelki, zobaczcie. Tyle z dwóch butelek przez sześć godzin naleciało. No i tam teraz puste butelki położyłam, wsadziłam. No i dobra, jadę do domu. No i zobaczcie, po dwudziestu czterech godzinach połowa naleciała. Mało. Ale już wczoraj widziałam od południa, to już nie leciało w ogóle. Z gałązki zawsze jest mniej.
No, połówka jest. Jeszcze zobaczymy tutaj. O, tutaj to już w ogóle słabiutko. Z takiej malutkiej gałązki. Przez dwadzieścia cztery godziny. Tylko tyle. Widzicie, jak mało? No i teraz jadę w tamto miejsce, gdzie porzeczki. Zobaczymy, czy coś naleciało. No i zobaczcie, jestem tutaj przy tych porzeczkach. I już mamy prawie całą butelkę. Przez dwadzieścia cztery godziny. Wczoraj jeszcze tu byłam wieczorem. To było gdzieś z tyle naleciało. No i teraz buteleczka. Super, a jeszcze kapie. No ale już sobie ją wezmę i nastawimy jeszcze jedną. No i okej, kolejną nastawiłam. I znów przyjadę za dwadzieścia cztery godziny. Jutro. No i zobaczcie, jaki czyściutki. Ten z gałązki jest bardziej słodki. No i kochani, przyjechałam do mojego lasu po dwudziestu czterech godzinach. I zobaczcie, tyle naleciało tego soczku. Tu jest jedna butelka. Tu mamy drugą. No już coraz mniej leci. Niestety coraz mniej. No i teraz sobie przeleję. Zobaczymy, ile będzie. No i taka większa połowa.
Dobre i tyle. No i znów nastawiłam butelki. Ale już coraz mniej leci. Jutro będziemy musiały kołeczki powbijać. No, już zakończyć, bo już starczy nam tego soczku. Chyba że jeszcze z gałązek będę zbierać. A tutaj to już weźmiemy kołeczkami, zaślepimy. I te kołeczki grzybem posmarujemy takim preparatem od grzyba. Okej, to jadę do domu. Pa!